Jedna drużyna Gieksy w drużynie A wystąpi, druga drużyna w grupie B, przepraszam. Zatem szybciutko przystępujemy do losowania. Bardzo proszę pierwszego zawodnika Gieksa, aby wylosował drużynę, która zostanie przypisana do grupy A i zagra z GKS-em Katowice 1.
To nie ja losuję?
Ty losujesz.
To czemu losuję?
Tylko nie gość.
Z Gieksą razem w grupie A zagra drużyna Banika Ostrawa. To było pewne, że Gieksa i Banik zagrają razem, jak już mówiłem, mamy dwie drużyny Gieksy, także na pewno Banik zagra z Gieksą. Zapraszam następnego zawodnika, losujemy drugą drużynę, czy pierwszą drużynę do grupy B teraz. Bardzo proszę.
Ruchy, ruchy, bo nie ma czasu.
Daj młodemu, niech otwiera. Otwieramy tutaj
Proszę,
zalakowane.
Ale do niej!
Ma także w grupie B zagra Jagiellonia Białystok. Mati, chodź losować. Proszę, on Gieksik już wylosował. Mati otwiera tutaj nam wielką niespodziankę. JKS Jarosław w grupie A z Gieksą i Banikiem Ostrawa. Mamy trzecią drużynę, która będzie w grupie A podczas turnieju Silesia Cup. Zapraszam kolejnego zawodnika. Losujemy trzecią drużynę do grupy B. Gieksik, zamieszaj, zamieszaj. Podaj tutaj koledze. Kolega nam już tutaj zaraz pokaże, która drużyna wyląduje w grupie B. A jest to Śląsk Wrocław. Tak, proszę Państwa, oto drużyny tutaj pojawią się w Katowicach. Jak co roku silna ekipa z całej Polski tutaj przyjeżdża. Mamy Jagiellonię już, mamy Śląsk Wrocław.
Ja do nas.
Także zaraz zobaczymy następną drużynę. Drużyna do grupy A jest to Łódzki Klub Sportowy, czyli inaczej mówiąc ŁKS Łódź. Losujemy następną drużynę, bardzo proszę, tym razem do grupy B.
Szybciutko, szybciutko, no. Dawaj, dawaj, dawaj. Bo czas goni. Czekaj, czekaj jeszcze, czekaj.
A drużyną, która dołączy do grupy B, jest EBFK Koszyce SK.
Jest! Dobrze.
Czyli nasi południowi sąsiedzi są rozstawieni, Banik w grupie A, Koszyce w grupie B.
Dawaj, Górnik!
Losujemy teraz do grupy A kolejną drużynę. Mamy problem z otwarciem jajeczka niespodzianki. Może ja pomogę. O, proszę bardzo. I patrzymy, patrzymy. Wisła Kraków! Wisła Kraków tutaj zawita na Bukową po raz pierwszy.
Nie grali z Krakowem.
No i mamy teraz następną drużynę do grupy B. Kogo tym razem los przydzieli do grupy B? Jest to Arka Gdynia. Arka Gdynia to stały uczestnik tego turnieju tutaj w Katowicach. Losujemy teraz szóstą drużynę do grupy A. A tą drużyną będzie Warta Poznań. Warta Poznań to także drużyna, która tutaj gościła już w Katowicach. Cieszymy się, że znowu przyjęli poznaniacy zaproszenie i tutaj w Katowicach się pojawią. Zatem teraz losujemy kolejną drużynę do grupy B. Będzie to szósta drużyna, a jest to Zawisza Bydgoszcz. Zawisza Bydgoszcz to także już uczestnik tego turnieju. No i teraz patrzymy, kto będzie przedostatnią drużyną w grupie A. A jest to bardzo silna drużyna z Kielc, czyli Korona Kielce. Teraz siódma drużyna grupy B. Bardzo proszę, losujemy. Przedostatnią drużynę do grupy B.
To dwie dobre mam.
A jest tą drużyną FC Akademia Wrocław.
Jest, zostało ostatnie.
Football Club Akademii Wrocław w grupie B jako siódma drużyna. I teraz losujemy ostatnią drużynę do grupy A. Ósma drużyna w grupie A.
Jest!
Patrzymy, kto jest. No tak, Górnik Zabrze! Także mamy grupę A już zakończoną, no i dla formalności, żeby stało się zadość, otwieramy ostatnie jajeczko w naszym losowaniu. Jest to także już stały bywalec tego turnieju drużyna Zagłębia Lubin.
Lubin.
Proszę Państwa, grupy czwartego turnieju Football Silesia Cup wyglądają następująco. W grupie A mamy drużynę GKS-u Katowice pod cyferką 1, mamy drużynę Banika Ostrawa pod trójką JKS Jarosław, czwórka Łódzki Klub Sportowy, piątka Wisła Kraków, szóstka Warta Poznań, siódma Korona Kielce i ósmy, ostatni wylosowany w grupie A Górnik Zabrze. Tak przedstawia się grupa A tego turnieju. Natomiast w grupie B zagrają w najbliższą sobotę takie drużyny jak GKS Katowice pod cyferką 2, to wcale nie oznacza rezerw Gieksy, tylko drużyna jest tak liczna, że została podzielona na dwie drużyny.
Mamy także Jagiellonię Białystok, Śląsk Wrocław, MFK Koszyce, Arkę Gdynia, Zawiszę Bydgoszcz, Fotball Club Akademii Wrocław i Zagłębie Lubin.